Szok. Iordanescu grozi odejściem z Legii. Nie obchodzi mnie kontrakt. Edward Iordanescu znów rozpalił emocje wśród kibiców Legii Warszawa. Rumuński trener w rozmowie z portalem legioniści.com wyznał coś, co zszokowało wszystkich. Choć ma ważny kontrakt jeszcze na 2 lata, przyznał otwarcie, że może go nie wypełnić. Osobiście nie obchodzi mnie, że mam jeszcze drugi rok umowy. Przeanalizujemy to wspólnie z zarządem i być może rozwiążę kontrakt niezależnie od okoliczności. Przyszedłem tu, by wygrywać, a nie stracić rok. Powiedział. Szkoleniowiec nie ukrywa frustracji sytuacją transferową. Byłem smutny, a może nawet zły, bo zbudowałem strategię, a potem wszystko potoczyło się inaczej. Odeszło 12-13 piłkarzy, a przyszło 10, z czego 4 dołączyło dopiero w ostatnich 72 godzinach okienka, w trakcie sezonu. W takich warunkach trzeba wszystko zaczynać od nowa, podkreślił. Iordanescu przyznał, że wyjazd na obóz do Austrii wyglądał zupełnie inaczej niż obecny skład drużyny. Cały czas musimy pracować nad aspektem fizycznym, technicznym, taktycznym i psychologicznym, dodał. Kibice są w szoku, bo rzadko zdarza się, by trener wprost podważał sens swojego kontraktu. Jasny komunikat brzmi, jeśli Legia nie będzie wygrywać i walczyć o trofea, Iordanescu nie zamierza marnować czasu. To stawia zarząd klubu pod ogromną presją.